Witam Państwa, z tej strony Srebrne Prowokacje. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat monet z serii Lunar trzy. Druga moneta z tej serii, rok bawoła. To, co widzicie Państwo w tej chwili przed sobą na ekranie, to jest wersja dwuuncjowa i wersja jednouncjowa. Szanowni Państwo, zapraszam na odcinek. Szanowni Państwo, na początku bardzo dziękuję za komentarze pod poprzednimi materiałami. Zapraszam również do subskrypcji. Tak jak wspomniałem, za niedługo będzie fajny konkurs, gdzie można będzie wygrać troszeczkę srebra. Szanowni Państwo, pewnie zauważyliście, że od dłuższego czasu na moim kanale nie było za dużo na temat monet bulionowych, ani na temat monet premium. Na temat mojego podejścia do monet premium przygotuję osobny materiał. Myślę, że pojawi się on gdzieś w okolicach końca roku. Natomiast postanowiłem uzupełnić serie, które mi się podobają, właśnie o monety, które się pojawiły na przyszły rok. I jedną z tych serii jest właśnie Lunar trzy. I to, co widzicie, tak jak już wspomniałem, mamy wersję dwuuncjową i wersję jednouncjową. Szanowni Państwo, zacznijmy od wersji jednouncjowej. Moneta ta prezentuje się bardzo fajnie. Że obie prezentują się, w ogóle cała seria Lunar trzy bardzo mi się podoba i z tego powodu zdecydowałem się ją kontynuować. Zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy bawoła, chiński znak bawoła. To, co tutaj jest u góry, to jest podobno drzewo wiśni. Z drugiej strony mamy standardowo jak na monety australijskie, czyli wizerunek królowej Elżbiety i nominał jednego dolara australijskiego. Szanowni Państwo, moneta ta ma średnicę czterdzieści przecinek sześć milimetra. No waży standardowo jedną uncję trojańską. Jest to czyste srebro próby dziewięć dziewięć cztery dziewiątki dokładnie. Jest to druga moneta z serii. Seria będzie miała dwanaście monet, tak jak wcześniejsze edycje Lunara. No i to jest generalnie trzecia edycja, tak, Lunar trzy, czyli trzecia seria monet i druga moneta z serii. Nakład trzysta tysięcy sztuk, jeżeli chodzi o tą monetę. Szanowni Państwo, monety te i w wersji jedno- i dwuuncjowej możecie nabyć na Szlachetnych Inwestycjach. Pewnie już słyszeliście, że Szlachetne Inwestycje poza giełdą, która funkcjonowała już od dłuższego czasu i na której możecie robić zakupy korzystając z kodu rabatowego, tutaj link znajdziecie w opisie. Szlachetne Inwestycje uruchomił również sklep. Powiem szczerze, te monety właśnie z tego sklepu pochodzą. Ceny moim zdaniem konkurencyjne. Zapraszam do sprawdzenia i zapoznania się z ofertą. I teraz weźmy monetę drugą, monetę dwuuncjową, ponieważ powiem Państwu szczerze, o ile ta moneta prezentuje się bardzo fajnie, to na monecie dwuuncjowej to już w ogóle jest, można powiedzieć, kosmos. Kosmos, jeżeli chodzi o to, jak ładnie ta moneta się prezentuje. Bardzo ładnie tutaj widać wszystkie detale. Zobaczcie. Wizerunek jest dokładnie taki sam jak na tej wersji jednouncjowej. Czyli mamy królowę, królową Elżbietę drugą, tak? I bawół wraz z cielęciem. I teraz to, co mi się podoba, jeżeli chodzi o monety dwuuncjowe z tej serii, to to, że te monety są, y, mają powiększoną średnicę w stosunku do y, monet jednouncjowych. Moneta ta ma średnicę pięćdziesiąt przecinek sześć milimetra. Dwa dolary australijskie to nominał. I jeżeli chodzi o nakład, czyli ile tych monet zostanie wybitych, no to informacje, które pojawiają się na stronie producenta, że jest to nakład nielimitowany. W praktyce oznacza to, że będzie on zdecydowanie niższy niż nakład tych monet jedno, jednouncjowych. Szanowni Państwo, poza monetą jednouncjową i dwuuncjową jest jeszcze wersja półuncjowa i pięciouncjowa, jeżeli chodzi o srebro. To, co chciałem Wam jeszcze pokazać teraz, to monetę tą pokazuję Wam mniej więcej rok po tym, jak pokazałem monetę jedno- i dwuuncjową rok myszy. Jak widzicie, nie będę tych monet wyjmował z kapsli. Powiem Państwu szczerze, że dla mnie też ten, te monety sobie przeleżały rok w bezpiecznym miejscu. Po roku zajrzałem do nich, żeby zobaczyć, czy tutaj nie ma jakichś niespodzianek w postaci milk spotów czy patyny. Wszystko jest z tymi monetami jest, wszystko z tymi monetami jest ok, ale tych monet już z kapsla postanowi-, postanowiłem nie wyjmować na potrzeby filmu. Więc to jest rok myszy. Jak widzicie, bardzo spójny, jeżeli chodzi o y, wygląd właśnie z tą nową monetą rok wołu czy rok bawołu. Różnie, różnie, <laughs> różnie to możecie znaleźć u dealerów. Dobra, Szanowni Państwo, moim zdaniem te dwie monety są zdecydowanie warte dodania do swojego zbioru, pomimo tego, że jestem ostrożnie nastawiony do monet z wyższym premium, natomiast ta seria zdecydowanie mi się podoba. Jeżeli śledzicie gdzieś ceny, to widzicie, że te monety z tej pierwszej, te, te pierwsze monety z tej serii już osiągają zdecydowanie wyższe ceny niż to, co niż te, czyli dosyć mocno zyskały na wartości. Ja się przyznaję, że ja mam tych monet dokładnie po, z tej pierwszej serii, czyli Rok Myszy, mam dokładnie po jednej sztuce. One nie są kupowane z zamiarem jakiegoś wielkiego flipowania czy zarobienia na tych monetach, raczej będą Są jakby w celach uzupełnienia mojego zbioru srebra podstawowego właśnie o monety troszeczkę ciekawsze. Czy w przyszłości będę je sprzedawał? Nie wiem. Natomiast jeżeli chodzi o te monety, które tutaj Wam prezentuję, na razie mam jedną monetę dwuuncjową i dwie monety jednouncjowe. Szanowni Państwo, monety te przychodzą do Państwa już zapakowane fajnie w kapsle. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Czyli kupując taką monetę, dostajecie ją właśnie w takim kapslu. Zwłaszcza te kapsle do tej monety dwuuncjowej są bardzo ładne. One są troszeczkę, jak widzicie, szersze od samej monety. Zaraz zobaczymy. Nie jest tak łatwo ją tutaj... A, na odwrót założyłem. Nie jest tak łatwo tą monetę, jak widzicie, tutaj włożyć. Kapsle są dosyć szczelne. Tak, no. Dobra. Kapsle są dosyć szczelne. I teraz to będzie fajnie widać. Ten kapsel jest troszeczkę szerszy. Mamy taką, taki rand jakby naokoło tej monety. Bardzo ładnie się to prezentuje. Jeżeli chodzi o monetę jednouncjową, standardowy kapsel. Tak. Standardowy kapsel do monet o tej średnicy. Szanowni Państwo, tak jak widzicie, monety bardzo ciekawe. Moim zdaniem warto mieć je w swoim zbiorze. Cena tych monet w stosunku do innych monet premium jest rozsądna. Nie jest to jakiś koszt, nie jest to tak zwane wyższe, wyższe premium. Więc moim zdaniem warto je mieć. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Tak jak wspomniałem, zapraszam do subskrypcji i śledzenia kolejnych materiałów. Za niedługo pojawi się konkurs, w którym będzie można wygrać fajne monety srebrne. To wszystko, co dla Państwa na dzisiaj przygotowałem. Dzięki, cześć.